Witam serdecznie. Sobota, godzina dosyć późna, po ósmej piętnaście. Woda strasznie wysoka, metr wyższa niż normalnie. I żeby nie ganiać po chwastach, nie przechodzić górą z główki na główkę, bo brzegiem się nie da. Wymyśliłem sobie opaskę, że będzie łatwiej, ale wcale nie jest łatwiej. Spróbujemy parę razy w tym miejscu chlebek wypuścić. Jak nie będzie efektów, przejeżdżamy na inną opaskę. Tam z chodzeniem na pewno będzie dużo lepiej niż tutaj. A więc zaczynamy zabawę z klonkiem na razie. Mi się ten kawałek chlebka nie podoba. Za mało miąższu. Miąższ jak spuchnie, wtedy fajny taki grzybek od dołu powstaje. No i spróbujemy. Nie będzie dzisiaj łatwo ze względu na tą wodę i chwasty. Spróbujemy tu bliżej brzegu, ale nie mogę go podciągnąć. Dzisiaj nawet nie ma szans, żebym wracał po tych chwastach za kamerę i robił wam zbliżenia, ale miejmy nadzieję, że chociaż lepiej będzie mnie, mnie słychać. Spławik bardzo daleko, zrywamy. Puszczamy jeszcze raz bliżej. Było wyjście. Szarpnął spławikiem. Drugie wyjście. Chlebek bardzo daleko jest. Koło tego cypelka małego stojącego. Było trzecie wyjście. Siedzi. Siedzi klenio. O, silny bardzo. Nie wiem, czy taki ładniejszy jakiś, czy po prostu nurt mu pomaga.
No, powinien być ładny. To taki czterdziestka, myślę. O, już się poddał. Będzie ciężko pokazać wam rybkę do kamery. Jeszcze go nie widzę. Widzę spławiczek. No jest klonek, tak jak myślałem. Bardzo ładny. Ponad czterdzieści, czterdzieści pięć nawet bym mu dał w tej wodzie. Piękna, gruba łuska. Rybka w podbieraku. No i teraz tak, muszę go od razu wypiąć. Wędkę odłożę. Jak zwykle w chwasty. Klonek, cicho, zaraz cię puszczam, tylko muszę cię najpierw uwolnić z haczyka. Ładnie wpięty. Delikatnie siedział od dołu. No, teraz wędki się pozbyłem. Mogę podejść do kamery. Zaraz mu jeszcze szybką przymiarkę zrobimy. Tylko muszę gdzieś go tu odłożyć. Warunki mamy naprawdę bardzo ciężkie. Ale jest gruby, fajny. Tak go na szybko przymierzę. No taka czterdziestka piątka. Ja pierdziu. Nie jest łatwo. Ale nikt nie mówił, że będzie łatwo. Tomek nie będzie pikał. Pierwszy rybek dzisiaj. Fajny bobasek. Co, woda go od razu. Się nie denerwował. Sobie go jeszcze do podbieraka przejdę tu dalej. Co by kamera mnie łapała. Ale żem już nahałasował. Wypuszczamy kluseczkę. Piękny rybek. Ole tłuściutki. Pięknie.
No i teraz jeszcze muszę się z powrotem dostać do kamery, żeby ją wyłączyć. Od razu podejdziemy trochę bliżej. Po wędkę przystaniemy. Dzisiaj testuję nowy mikrofon bezprzewodowy. Już nie mam pojęcia, jak on będzie zbierał wszystkie szumy z kamizelki typu pudełeczka, woblerki w środku, czążki do wypinania już musiałem odpiąć, bo były z metalową końcówką na końcu, żeby to mi nie stukało. No i co, plecak mamy, kamerę też. Do zobaczenia za chwilę. No i opaska się skończyła, szału nie było, dwa wyjścia. Spróbujemy jeszcze tu przy warkoczu, między warkoczem a tą spokojną wodą wypuścić. I spadamy do domku, zobaczyć, jak się ponagrywało, bo sam jestem ciekawy. Dźwięk na pewno będzie bardzo dobry, tylko nie wiem, jak te wszystkie graty, które noszę w kamizelce. Czy się będę musiał tego pozbyć, czy będzie na tyle dobrze, że mikrofon nie będzie wyłapywał tych wszystkich czasków od kamizelki, woblerów w pudełkach i tego typu rzeczy. No i zwiewa mi tam za bardzo warkocz. Ciężki dzień dzisiaj na tamtej opasce. Dwa klonki. Jeden parkuje w zaczepie, się spina. Tutaj dwa wyjścia. Nic konkretnego. Także kończymy na dzisiaj. Miło było. Zobaczymy, czy będziemy to sklejać z jakimś innym filmem, czy po prostu puszczę to jako test mikrofonu. Zaraz Wam go jeszcze pokażę na zakończenie. Ale to już pod samochodem wyciągnę drugą kamerę, żebyście widzieli cały sprzęt filmujący. No i żegnając się z Wami, trochę nam tu wieje. Jeszcze dwa słowa o sprzęcie. Dzisiaj testuję nowe mikrofony bezprzewodowe.
Obsługa bardzo prosta, intuicyjna. Najpierw włączamy odbiornik przy kamerze, mruga niebieskie światełko. Później włączamy mikrofon, który mamy przy sobie. Łączy się przez Bluetooth'a. No już na ekranie mamy dwie kreseczki od głosu. Jedna kreseczka od mikrofonu zewnętrznego, druga od mikrofonu w kamerze. Kamera Canon Legria H F G dwadzieścia pięć, statyw Velbon. Dzięki Tomek za statyw. Zasięg około pięćdziesiąt metrów podaje producent. No zobaczymy, jak to będzie w rzeczywistości. Robiłem test w domu. Zobaczcie sobie, dwadzieścia osiem metrów. Zobaczcie, jak to wszystko hula. No idziemy metr od kamery. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć w tej chwili mamy. dziesięć metrów od kamery. Mam nadzieję, że sąsiedzi się nie będą patrzeć jak na świra, który gada sam do siebie. Jeszcze mamy zasięg. Bardzo dobra kawka. dziesięć po szóstej rano. Tu gdzieś powinno być z dwadzieścia pięć metrów. Z dwadzieścia pięć metrów. No ryby mi więcej nie trzeba. Jak tyle będzie i będzie zasięg, to będzie bardzo dobrze. Jeszcze parę kroków. Z dwadzieścia siedem osiem metrów w tej chwili. To już będzie wystarczająco. To teraz jeszcze kwestia, jak bateryjki długo wytrzymają. Myślałem, że duże paluszki tu wchodzą, a to jednak małe paluszki. Ale miejmy nadzieję, że nie będzie tak źle. Na razie działa na akumulatorkach. Muszę kupić jakieś dobre, bo to jakieś stare. I wtedy je podładować i zobaczyć, jak będzie hulać.
No i tak wygląda noszenie tych wszystkich gratów po Odrze. Mam nadzieję, że teraz jakość dźwięku będzie dużo, dużo lepsza. Zresztą ten dzisiejszy film pokażę. Głównie mi chodzi o to, dzisiaj taki jakby test. Chodziło mi o to, jak te wszystkie graty w kamizelce mi tam będą wpływać na, na dźwięk tego mikrofonu. Mam nadzieję, że nie będzie najgorzej. Także zobaczcie sami. Oddalam się. Słychać mnie bardzo dobrze. Teraz jeszcze może jakieś dziesięć metrów od, od kamery. Powinno wszystko ładnie hulać. Jak będzie, okaże się w praniu. Także dwa słowa o sprzęcie powiedziane. Teraz będziecie widzieć, czym to wszystko jest kręcone od niedawna. Dzięki za obejrzenie. Pozdrówka.